Dzień dobry, witam. Chciałbym zaktualizować połączenie falownika D E Y E do sieci elektrycznej budynku jednorodzinnego, co tutaj zostało zmienione, ponieważ cały czas nie do końca było to połączone tak, jak powinno być. Wszystkie przewody przy głównym zabezpieczeniu są podłączone, neutralny L jeden, L dwa, L trzy i ochronny też do tego zacisku. I na wyjściu load też mamy wszystkie pięć przewodów podpięte. Jest to połączenie zrealizowane w taki sposób, że przewód neutralny na wejściu do falownika grid z sieci nie łączy się tutaj w tej rozdzielni z przewodem neutralnym na wyjściu z falownika na zasilenie całego domu. Wiele osób pisało w komentarzach, jak to ma być podłączone. No i faktycznie podłączyłem według zaleceń. Dziękuję wszystkim przede wszystkim za to, że pomogli mi rozwiązać ten problem, bo do, do końca nie wiedziałem, jak mam to podłączyć. Ten schemat od Chińczyka to naprawdę to jest nie do końca mówi tutaj, jak mamy to podłączyć. Są pewne nieścisłości, jeśli chodzi o ten schemat, może tak. No i w komentarzach dostałem właśnie dużo informacji od osób, które przeglądały mój kanał, jak to ma być podłączone. No i zastosowałem się do tych wskazówek i faktycznie jest, jest to poprawne podłączenie w moim przypadku tej instalacji elektrycznej, którą mam. Trzeba zapoznać się z tymi komentarzami, bo to ważna rzecz, istotna rzecz dla wielu osób, które będą montowały ten falownik u siebie w domu samodzielnie, żeby zapoznać się, jaki mają typ instalacji elektrycznej. Proszę poczytać tam w komentarzach, Dużo wiedzy przydatnej. Warto najpierw przysiąść od strony technicznej, jak to ma być rozwiązane, a później zabierać się za robotę, żeby nie tracić czasu na kombinowanie w rozdzielni z przekładaniem kabli. Tutaj na razie zabezpieczyłem to środkowe zabezpieczenie, ponieważ przyjdzie taki prawdziwy wyłącznik agregatowy jeden zero trzy pozycyjny, tak? On dosyć drogi jest. Są te tańsze wersje, ale to się nie poleca, bo yy, one po prostu nie mają opóźnienia rozłączenia przewodu neutralnego. Trzeba też się zapoznać z tematem, bo to nie jest takie proste. Ja na chwilę obecną zostawiam temat rozdzielni yy, tak jak teraz jest, bo to jest tylko awaryjne obejście. W przyszłości założę ten wyłącznik, on dosyć drogi jest, bo ponad pięćset złotych kosztuje. No teraz mam jakieś inne tam wydatki. Przygotowuję się do montażu pompy ciepła. W sumie wszystko już mam zakupione, ale jeszcze muszę przygotować tam podłoże, kostka, tam gdzie będzie stała pompa, i dopiero wtedy będzie montaż. Co tutaj się jeszcze zmieniło? Dołożyłem tutaj wzmacniacz sygnału Wi-Fi, żeby było dobre połączenie z falownikiem do zarządzania tego. Odłączyłem sterowniki Elkara i EcoSolar. Wystawiłem to do sprzedaży na aukcji. W opisie nie wiem, czy uda się zamieścić. Sterownik Elkara jest allegro lokalnie kropka p l oferta, ukośnik oferta, ukośnik Elkar, myślnik sterownik, myślnik do, myślnik grzałek, myślnik trzy, myślnik K W, myślnik M P P T. Dla przetwornicy EcoSolar to mamy allegro lokalnie kropka p l oferta EcoSolar Boost przetwornica solarna trzy K W M P P T. W opisie filmu umieszczę linki do tych aukcji, ale nie wiem, czy to nie wysadzi.
Co jeszcze chciałbym dodać? Na chwilę obecną na tym połączeniu jest wszystko ok, nic się nie dzieje. Nawet przy włączeniu falownika nie zgłasza żadnych błędów tam. Jakieś wcześniej powstawały. Nie wiem, czym to było spowodowane. Generalnie działa poprawnie to podłączenie. Cóż mógłbym dodać? Czekamy na baterię. Dalszy etap będzie podłączenie baterii, jak to przyjdzie, i zobaczymy, co się będzie działo. Czy te pięć kilowatów mocy, na co to wystarczy? Jak długo to trzeba będzie ładować? Zobaczymy. Będziemy testować. Bardzo się cieszę, że wiele osób dołączyło się do dyskusji w tym temacie. No i dzięki temu rozwiązałem problem połączenia tego neutralnego przewodu. W sumie to było tylko jedno przełączenie w tej rozdzielni tutaj. Jeden przewód po prostu od szyny, gdzie mamy kable neutralne podpięte, tak, z zasilania i wyjście z falownika. Load też był podłączony pod ten, pod ten mostek, tak, gdzie były wszystkie neutrale spięte. I to był błąd, po prostu trzeba, moim, tak jak w moim przypadku, w tym typie instalacji trzeba było połączyć osobno przewody neutralne, że nie mogą się łączyć w jednym, w jednym mostku tutaj na zasilaniu z sieci od licznika i wyjściu z falownika. Grid i load nie może się łączyć. Działa teraz to poprawnie. Temat zamknięty, jeśli chodzi o podłączenie. Dalszym etapem będzie zakupienie nowego wyłącznika, takiego typowo agregatowego. Mam na oku ofertę Hagera S F czterysta sześćdziesiąt trzy, nie pamiętam dokładnie, ale chyba tak on się nazywa. pięćset dwadzieścia złotych około kosztuje. osiem pozycji, tak jakby osiem takich rozłączników w rozdzielni trzeba miejsca. To jest w sumie najmniejsza opcja ze wszystkich, jest Jeszcze kilku producentów, też w opisie, w tych komentarzach jest przedstawione, jakie są dostępne na rynku te wyłączniki. Warto się z tym zapoznać, poczytać, a później dokonywać montażu, żeby nie popełnić żadnych błędów, bo to może drogo kosztować. Generalnie tutaj te zabezpieczenie na chwilę obecną, tak jak powiedziałem, zostawiam, jest zaklejone, żeby nikt z domowników tego nie przełączył. Co prawda nikt tu nie wchodzi. Nie mam jakichś małych dzieci, które po prostu by to przełączyły. Wszyscy są yy, poinformowani o tym fakcie, żeby tutaj nic nie grzebać. No i tyle. A tak jak powiedziałem, ogarnę się z przygotowaniem, z pompą ciepła, to, to na końcu to jest najmniej ważne w tej chwili. To jest tylko takie awaryjne obejście w przypadku mm, awarii falownika, żeby przełączyć zasilanie z sieci na cały dom. Na chwilę obecną tego nie potrzebuję, to nie jest aż takie pilne. To wszystko na dziś. Dziękuję i do następnego. Pozdrawiam.